Jednym z wielkich błędów, które się wypomina Fryderykowi, że zdecydował się na wojnę
Było starciem zbrojnym, które na zawsze zmieniło historię Śląska Opolskiego. W Małujowicach wspominano Bitwę pod Małujowicami.
40 tysięcy ludzi, mniej więcej po 20 tysięcy z jednej i drugiej strony. Przypomnę, to była bitwa, gdzie agresorem były wojska pruskie, które wtargnęły na teren Śląska, który wtedy był zajęty przez Austriaków. To oczywiście skomplikowane dzieje, jak to się stało, ale zadaniem wojsk pruskich było odbicie i przyłączenie najpiękniejszej dzielnicy cesarstwa, królestwa austriackiego, a właściwie takiego podkrólestwa Węgier, a właściwie to Czech, i przyłączenie jej do państwa pruskiego i wzbogacenie tego państwa wielokrotnie pod względem liczby ludności, pod względem powierzchni.
To była mała bitwa, ale o wielkich skutkach, dlatego tym bardziej warto pielęgnować pamięć o tym wydarzeniu.
Późniejszy podpisany pokój po tak zwanej pierwszej wojnie śląskiej, w ramach którego odbywała się ta pierwsza bitwa, doprowadziło do tego, że niemal cały Śląsk, za wyjątkiem pewnych skrawków, na 204 lata, czyli 1741, 1945, czyli zakończenie II wojny światowej, dostała się pod panowanie najpierw Prus, a potem Prusy przekształciły się, wzbogacając inne kraje niemieckie, w drugą Rzeszę, no potem mieliśmy jeszcze trzecią Rzeszę, prawda, i wróciły dopiero w 1945 roku, powróciły na piastowskie ziemię do Polski.
W ramach przypomnienia o bitwie dzieci wzięły udział w konkursie plastycznym pod tytułem Jak wyobrażam sobie bitwę pod Małujowicami.
Konkurs może być wykonany dowolną techniką, metodą plastyczną. Wpłynęły nam 4 prace w wieku od 4 do 13 lat i faktycznie były rozbieżne, jeżeli chodzi o wykonanie, ale są naprawdę bardzo piękne.
No i po prostu bitwa tutaj jest właśnie pod kościołem. Narysowałam, bo tak sobie wyobraziłam, że to by było takie najlepsze miejsce i po prostu tak.
Na koniec spotkania uczestnicy zmierzyli się w konkursie wiedzy. Dzieci zostały nagrodzone za prace plastyczne, a wszyscy goście spędzili miło czas przy słodkim poczęstunku.